Siemanko, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam nasz nowy produkt, jest to taśma naprawcza. Taśmę mamy dostępną w dwóch wersjach, w kolorze czarnym oraz bezbarwnym. Taśma doskonale sprawdzi się przy naprawie basenów, plandek w samochodach, namiotów. Wszędzie, gdzie powierzchnia musi być elastyczna, a jednocześnie wodoszczelna. Zacznijmy od testu na zewnątrz. Teraz zaprezentujemy Wam możliwość naszej taśmy pod wodą. Naszą taśmę naprawczą znajdziecie w najlepszych cenach na pianeo.pl.